Cebula to jedno z naturalnych remediów, które najczęściej się używa, gdy pojawia się nadmierne wypadanie włosów. Jej wspaniałe właściwości są znane i cenione już od wieków. Wysoka zawartość związków siarki, jak również witamin i minerałów, do głębi odżywiają skórę głowy i poprawiają krążenie. Dzięki temu zmniejsza się problem, jakim jest nadmierne wypadanie włosów oraz w naturalny sposób pobudza się ich porost. Owszem, zapach cebuli jest dość silny i nie każdemu odpowiada. Można ją jednak śmiało połączyć z innymi składnikami, aby ułatwić aplikację i wzmocnić efekty. W przeciwieństwie do produktów komercyjnych, które pomagają zwalczyć nadmierne wypadanie włosów, cebula jest bardzo tania i nie wywołuje skutków ubocznych. Wiemy, że wiele osób chciałoby nauczyć się ją stosować, dlatego w dalszej części artykułu podzielimy się z Tobą serią naturalnych remediów zaprojektowanych specjalnie, aby pokonać to zaburzenie. Koniecznie wypróbuj. Choć połączenie cebuli z miodem kojarzy nam się raczej z remedium pomagającym zwalczyć grypę oraz infekcje układu oddechowego, warto również wiedzieć, że remedium to może nam pomóc zwalczyć nadmierne wypadanie włosów. Zawarte w nim cenne składniki regulują wydzielanie sebum na skórze głowy i pomagają zatrzymać naturalne nawilżenie włosów, dzięki czemu nie osłabiają się one. Składniki: jedna cebula, trzy łyżki miodu pszczelego siedemdziesiąt pięć gramów. Sposób przygotowania. Potnij cebulę na kawałki i zmieszaj ją w malakserze z miodem pszczelim. Gdy uzyskasz już półpłynną pastę, zaaplikuj na całą skórę głowy i na pasemka włosów. Pozostaw na około godzinę, po czym spłucz obficie letnią wodą, a następnie umyj szamponem. Powtarzaj aplikację dwóch lub trzy razy w tygodniu.